Cześć!
Cześć. <laughs>
Najstera, ze mną jest Aven.
No cześć, siemanko. E,
Teraz będziemy nagrywać ym, serię Minecraft Multi. Y, o, o to w tym chodzi, że ja sobie gram tutaj na moim świecie, a The Aven y, gra sobie na swoim świecie, ale gadamy przez Skype'a.
no właśnie, a teraz ja tylko powiem, że to są takie moje światy. Robię nową, robię nowy świat, ponieważ filmik, który wrzuciłem na YouTube'a, był całkowitym failem, który się nie udał. I teraz robię nowy świat, nowe zasady i wszystkie, wszystko nowe.
No. Sorry, że jak sobie będę tam po cichu ciamkać, ale właśnie teraz jem, jem coś dobrego. O.
Co jest?
Nie powiem ci.
No ty. Dobra, robię sobie tryb przetrwania.
Czekaj.
Wszystko mam wyłączone.
Już ci nap...
Okej, stwórz nowy świat. Robię nowy świat i gramy.
No. No więc tak, mamy.
Aha. No mi się robi nowy świat. Czekajcie, zrobię cięcie, wszystko się zgeneruje i będzie okej.
Siemanko, no i powracamy. I tak, ja tutaj się pojawiła, znaczy nie tutaj się pojawiłam, ja już to sobie kiedyś, ja już to sobie przed chwilą wygenerowałam.
Dobra, jestem.
Tutaj się podniosłam do góry. Ym, I budujemy sobie tutaj domek.
Tak, ja tylko powiem od siebie tyle, że wystartowałem tak samo w dżungli jak na serii yy, <clears throat> Najsery. Yy, serowe kwadraty, o ile dobrze pamiętam. I też jestem w dżungli, jak widzicie, na moim, z mojej perspektywy. Tylko nie wiem, na czym ja gram. Jeziuśku! A, nie, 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 nie. U, ale bym spadł.
Miam, miam.
Wygenerowała mi się dżungla, obo, ob, obok dżungli biom zimowy. Woda z lodem, zwierzaki, a z drugiej strony nie wiem. Widzę, widzę na mapce, że... Jeziuśku!
Aha, i jeszcze tak, w tej serii, znaczy w seriach będą mody. No powiedz, jakie mody będą.
W sumie mamy mody chyba takie same, tylko że różni się tylko tym, że ja mam na razie internet mi nie działa dobrze i mam skina, a no właśnie na Iserze coś się spierdzieliło. Ale jakoś Skype działa. Ale tak.
No, po prostu nie chcę się masz Minecraft met.
To my teraz... Teraz nie o skinach, tylko o modach. Pozwolę sobie powiedzieć. I o moich super lagach. A więc tak. Mody mamy następujące. Inventory Tweaks. Jak nie widzicie te trzy kropki. E,
Troszeczkę głośniej, bo cię nie słyszę.
mod Rei's Minimap. Oraz mod Optifine, co daje przybliżenie i więcej opcji.
Właściwie to tyle.
No, jak widzicie, Rei's Minimap, za chwilę czekaj. O, oj, które to się robiło. O, o, widzicie?
A, X-em.
Minima, e, ten, Optifine.
A, fajnie.
Mm, tu macie Rei's Minimapa.
Teraz się ciebie coś spytam. Teraz się ciebie coś spytam, czy robić...
I invert, Inventory Tweaks.
Teraz się ciebie spytam, czy robić domek na drzewie, czy nie.
Ja robię sobie na piasku.
A ja sobie chyba zrobię, ale lagi malutkie. No malutkie, kurna, malutkie.
Poczekajcie, ja zrobię zdjęcie i zetnę sobie tylko to drzewko.
No ja też. Okej, ja już wróciłem. Yy, Nicera chyba też.
Nope.
Aha. Czyli na jej perspektywie teraz yy, po prostu będzie cięcie krótkie. Ale ja już powróciłem i jak widzicie, ją słyszycie.
Mm.
Dobra. Mm. No kurde. Super zajebisty świat. Zima, a w środku zimy lawa! Ale bym spadł.
Lawa?
W środku zimy. Doskoczę?
No co ty, tato?
No dobra, nie doskoczyłem. Ała. Jezus Maria, kurczę, nie mogę wybrać miejsca na domek. Mam dziewięć drewienka, niedużo, nie mało.
No co ty, tato?
Ile masz drewienka?
<laughs> Jeszcze nie wiem.
Ja mam trzydzieści sześć. Z czego się lejesz?
Nie wiem.
Aha.
<laughs>
Szkoda, że cię nie ma na mojej mapce. A poza tym, chciałbym tylko tyle dodać, o ile ty mnie nie zabijesz, że powiem tyle, że będzie seria multiplayer.
Będzie, będzie.
Tak! Znalazłem to, czego szukałem. Wszyscy na mojej perspektywie i wy też zobaczycie. Jej! Hooray, great!
Czego szukałeś?
Gór. I znalazłem góry.
Wiedziałem, że go szukasz.
Ho! Ja pierdzielę, jakie góry. Sorry za słownictwo, ale to jest normalny champion. We are the champion.
I like yeah!
Ja pierdzielę, ale zajebiste. Co? Z czego się lejesz?
Słyszałeś mnie?
No nie.
Ja tak drę na całą mordę. Like a boss, yeah!
What the fuck? Ja sobie zrobię na tym drzewie domek, a nie w górze? Nie, jednak robię w górze.
Jeszcze pozwolisz, że mogę cheatować?
Nie, nie, nie cheatuj, bo cię widzowie ukażą.
Nie, nie mogę cheatować, bo on mi nie zabra... On mi zabrania i mówi, że jestem cheater, to jest niegrzeczne dla niego. O, pewnie.
No dobrze, dobrze, przepraszam, ale nie cheatuj, bo cię widzowie oskarżą.
Wiecie co? Ściupię drzewo!
Łuk!
Czemu się drzesz na całą japę? Fuck.
Bo mi się tak chce.
Ej, ja robię cięcie, bo nie będzie mi się chciało nagrywać tego, jak ciupię drzewo.
Ja robię to, ja, ja teraz mam cały czas cięcie.
Okej, ja już jestem, a niestety Najsera musiała na razie...
Ojcz. Program Java Perform B Binary przestał działać. Spoko.
No właśnie, słami, słami słyszycie. Um, ja ciupię drzewo, ściupię drzewo. Y, no i skończę.
W ogóle e, dzięki, e, Bandicam jest zarąbisty.
Czemu?
Nie nagrało mi odcinka.
A co ci się stało?
Wyskoczył mi jakiś crash i nie nagrało mi odcinka.
Ponieważ sobie pewnie wyskoczyło ci, że już za długo nagrywasz. A czekajcie, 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 ja zrobię krótkie cięcie i sprawdzę, ile nagrywam.
Nie.
Dobra, słuchajcie. Yy, ja nie, już kończę, ponieważ już nagrywam siedem minut. Widzimy się w następnym odcinku, który będzie pewnie za niedługo, chociaż dla was wy trochę poczekacie, bo wrzucanie też troszkę trwa, nie myślcie sobie. Więc żegnajcie na tym drzewie, papa i narazka i cześć. Pożegnaj się.
Pa, pa.